Intuicja to scam. Wszyscy ci mówią na temat intuicji, że intuicja to jest jakiś twój duchowy przewodnik, że intuicja to jest coś, co spływa na ciebie z nieba i jak nie będziesz słuchać intuicji, to będziesz cierpieć. Ale ja bym chciała dzisiaj zaproponować ci nowe podejście do intuicji, które sprawi, że zrozumiesz w końcu, czym tak naprawdę jest intuicja. Cześć, tu twoja ulubiona youtuberka Angela i dziś porozmawiamy sobie o intuicji, jak już słyszałaś, ponieważ dużo osób nie rozumie, jak działa intuicja. I teraz powiem najpierw podejście, które sprawia, że nie potrafisz się dogadać z własną intuicją. To jest właśnie podejście, że intuicja to jest coś zesłanego z nieba, że intuicja to jest coś, jakiś twój wyższy duchowy przewodnik, który pokazuje ci, jak iść i jak nie iść w życiu. I po części to jest prawda, ale dzisiejsze, a, dzisiejsze spojrzenie na intuicję będzie trochę głębsze, bo intuicja pokazuje ci, jak już idziesz i jak nie idziesz. Nie jest do komunikowania tego, żeby ci powiedzieć, co masz zrobić, a czego nie robić. Intuicja komunikuje ci, jakie będą konsekwencje tego, co aktualnie robisz. To jest zupełnie inny wydźwięk. Dlaczego? Bo teraz wyobraź sobie, że zakładasz, że wszyscy mężczyźni zdradzają. To, co ci będzie podpowiadać w takim razie intuicja, to na początek będzie cię kierowała do mężczyzn, którzy mają tendencję do zdrad i będzie cię, cały świat cię będzie odpychał od mężczyzn, którzy są faktycznie skłonni stworzyć dobrą i zdrową relację, ale drugie, będzie ci komunikował, komunikowała, tak? Ta intuicja będzie ci komunikowała, że ten mężczyzna w przyszłości cię zdradzi. Tak. I tak będzie, ale nie dlatego, że intuicja to jest kompas do tego, co się dzieje na zewnątrz, tylko intuicja to jest kompas do tego, w jakim kierunku idziesz wewnątrz. Czyli intuicja ma ci tu pokazać, hej, zobacz, masz takie przekonanie, że ponieważ on jest przystojny, to cię zdradzi, tak? I teraz ty nie pracuj nad tym, żeby go rzucić, tylko ty pracuj nad tym, żeby przestać tak o nim myśleć. Jak oglądasz mnie w internecie, gdzie ja ci mówię, chodź załóż biznes, który będzie na ciebie zarabiał i twoja intuicja ci podpowiada, to jest tylko scam, to ta intuicja ci nie mówi, Angelika cię oszuka, uważaj, nie idź tam. Ta intuicja ci mówi, że nie jesteś w stanie wykonać takich działań i sama się oszukasz, dlatego że nie potrafisz przyjąć tego, że, że możesz mieć taką rzeczywistość. I to, co mówi ci intuicja, to, co ci pokazuje intuicja, to nie są prawdziwe konsekwencje rzeczywistości. Intuicja nie chce cię nakierować w-, na zewnątrz. Intuicja to jest coś, co pokazuje ci do środka, gdzie jest problem, nie na zewnątrz. Więc jeżeli następnym razem będziesz... Yy, no wróćmy do tego mężczyzny, bo to jest sytuacja z mojego życia, tak? Spotkasz przystojnego mężczyznę i pierwsze, co ci twoja intuicja podpowiada, to to jest typ mężczyzny, który zdradza. To jest po to, żeby wyświetlić ci przekonanie, Przystojni mężczyźni zdradzają. A nie po to, żeby ci powiedzieć, że on konkretnie cię zdradzi. To może być mężczyzna, który nigdy by nikogo nie zdradził. I teraz to, co się wydarzy w sytuacji, kiedy ty posłuchasz tej intuicji i rzucisz tego mężczyznę na zewnątrz, albo posłuchasz tej intuicji i będziesz udawała, że nie słyszysz tego, co jest wewnątrz, to sama zaczniesz podejmować decyzje i popychać podświadomie tego mężczyznę do zdrady. Tam jest jakaś jumpreza. Nie wiem, czy słyszycie, ale jest trzynasta w południe, a oni mają D J-a i drinki, więc y, witam w Seulu. Ale wracając, intuicja nie jest, powtórzę to jeszcze raz, żeby zabrzmiało, wskaźnikiem do działań zewnętrznych. Intuicja to nie jest coś, co powinnaś tego słuchać, żeby kierować się tym na zewnątrz. Bo twoja intuicja nie zmieni się i ona zawsze ci będzie podpowiadała te same rzeczy, jeżeli ty się nie zmienisz. Twoja intuicja nigdy nie przestanie ci podpowiadać, że przy-, przystojni mężczyźni zdradzają, dopóki ty się nie nauczysz, że to nie jest kwestia tego, że przystojni mężczyźni zdradzają, tylko tego, że masz nierozwiązany problem z taką sytuacją i że to ty musisz zmienić coś w środku, że to ty musisz zmienić swoje przekonania w środku, które pozwolą ci w końcu zacząć postrzegać ludzi nie przez, przez perspektywę tego, że przystojni mężczyźni zdradzają. Więc co zrobić, jak intuicja ci podpowiada rzeczy, które ci nie pasują? I tutaj podam ci na przykład, e, nie ma sensu inwestować dwa i pół tysiąca w kurs jak robić biznes, bo i tak mi się to nie zwróci, bo biznes to jest ciężka praca i to, co ona mówi, to jest scam. Tak? To jest przekonanie, które ci się wyświetla. Jeżeli ci się to nie wyświetla i jeszcze nie jesteś w biznesie dla bogini, to nie mam pojęcia dlaczego, bo to jest najlepsza i najłatwiejsza droga do tego, żeby mieć tyle pieniędzy, ile chcesz. Ale jeżeli coś takiego ci się wyświetla, to teraz głupie będzie udawać, że tego nie ma. To będzie głupie. Jeszcze głupsze będzie udawać, że tego nie ma, albo zauważyć to i uciec od tego przekonania i zrobić, nie no, moja intuicja mi podpowiada, że mi to nie wyjdzie, więc na pewno mi to nie wyjdzie. Natomiast najlepszą drogą jest zaadresować to przekonanie i nauczyć się sobie z nim radzić. Jeżeli chodzi o to, to w poprzednim filmie mówiłam, jak sobie radzić z tymi negatywnymi przekonaniami, które wyświetla nasz umysł w kontakcie z nową rzeczywistością. Więc jeżeli chcesz zacząć, to zacznij sobie od poprzedniego filmu. Natomiast jeżeli chcesz kontynuować, to w biznesie dla bogini będziemy nad tym pracować. Dlatego, że biznes, miłość, ym, życie generalnie, najważniejszy jest mindset. Główną rzeczą i jedyną rzeczą, nad którą musisz pracować, jest twój mindset, jest sposób, w jaki postrzegasz świat, jest soczewka, przez którą oglądasz świat. Ty się nie musisz uzdrawiać i naprawiać. Jedyne, co musisz zrobić, to zrozumieć, jak działa ta rzeczywistość i jak się w niej posługiwać. A o tym będziemy mówić w biznesie dla bogini. Natomiast moja droga, jedyne, co ci mogę tutaj obiecać, to jest, jeżeli teraz tego nie zaadresujesz, to to nie zniknie.
I każda następna rzecz, która będzie podobna do tej, będzie się pokazywała tak samo. Co mam na myśli? Każdy następny przystojny mężczyzna będzie cię triggerował, myśląc, że cię zdradzi. Każdy następny pomysł na biznes będzie cię triggerował, pokazując ci, że biznes to jest ciężka praca. Każda następna rzecz, która jest chociaż w połowie podobna do tego i która ma u podstawy te same przekonania, czyli na przykład wszyscy mężczyźni zdradzają albo biznes, prowadzenie biznesu jest trudne, twoja intuicja nigdy nie przestanie cię odwodzić od tych pomysłów, bo intuicja jest kompasem wewnętrznym do pokazania ci, gdzie wewnątrz istnieje problem, a nie na zewnątrz. Dlatego przestań słuchać tej intuicji i reagować na nią i zacznij słuchać tej intuicji i słyszeć, co tak naprawdę próbuje ci powiedzieć. Bo postrzeganie zewnętrzne intuicji i tłumaczenie ci, że intuicja ma cię nakierować na lepszą drogę poprzez unikanie tego, co ci podpowiada, czyli on cię zdradzi, zostaw go, to jest scam. To cię nigdzie nie doprowadzi. To cię sprowadzi na manowce. Bo finalnie to, co się skończy, jak to się skończy, to skończysz pracując w korporacji, nieszczęśliwa i nie potrafiąc realizować swoich marzeń. Skończysz w relacji z mężczyzną, który ci się w ogóle nie podoba, próbując unikać tego, żeby cię zdradził i skończysz generalnie nie doświadczając tego, co chciałabyś doświadczyć ze strachu. Bo jeżeli intuicja pochodzi ze strachu i intuicja jest zbudowana na mindsecie osoby strachliwej, to intuicja będzie prowadzić do sytuacji, które są oparte na strachu. Intuicja nie jest wyższą świadomością. Intuicja jest kompasem po aktualnym mindsecie. Nie daj się zmylić. Opamiętaj się. Jeżeli interesują Cię większe ilości pieniędzy, jeżeli interesuje Cię zmanifestowanie życia w swobodzie finansowej, chodź do biznesu dla bogini, bo tam ustawiamy biznes pod Ciebie. Ustawiamy biznes jako Twojego sugar daddy'ego, który będzie Ci sponsorował życie. Dlaczego? Dlatego, że gdybyś teraz chciała manifestować codziennie cudowny seks, codziennie najfajniejszy seks na świecie, tak? Być w pełni usatysfakcjonowana, to najprostszą drogą będzie znalezienie stałego partnera. Dlaczego? Bo teraz wyobraź sobie, że nie masz tego stałego partnera, nie wychodzisz nigdzie z domu, ale dalej oczekujesz, że wszechświat dostarczy ci codziennie fantastyczny seks. To, co się będzie działo, to zaczną ci pod-, podrywać jakieś oblechy na ulicy, No i umówmy się, nie będzie ci się to podobało i zrezygnujesz i zrobisz, kurde, no nie mam tego, czego chcę, świat mi nie daje tego, czego chcę. Jak byś się poczuła, gdyby ktoś przyszedł i zapukał do twoich drzwi i powiedział ci, że przyszedł dać ci najlepszy seks na świecie? Zrobiłabyś? On jest nienormalny, ale to jest przecież twoja manifestacja. Tak samo w przypadku pieniędzy. Jeżeli manifestujesz teraz, powiedzmy, sto tysięcy złotych, to umówmy się, prawie nikt, nikt o zdrowych zmysłach, jakby znalazł walizkę na ulicy, gdzie jest sto tysięcy złotych w gotówce, to tej walizki nie weźmie. Nikt o zdrowych zmysłach, jak obudzi się któregoś dnia i będzie miał na koncie sto tysięcy z niewiadomych źródeł, to nie zesra się w gacie, w sensie każdy zesra się w gacie, z myślą o tym, kurde, skąd to się wzięło, czy ja na pewno nie poniosę za to konsekwencji, czy to nie jest jakaś mafia. Dlatego, jeżeli chcesz mieć ten fantastyczny seks codziennie, to najprostszą i najłatwiejszą drogą jest znaleźć partnera. A jeżeli chcesz mieć stuprocentową wolność finansową, to najłatwiejszą i najprostszą drogą będzie założenie biznesu. Bo przestaniesz szukać, świat przestanie szukać rozwiązań na dostarczenie ci tego, czego chcesz, bo dasz mu źródło przepływu. I jak zrobisz, to jest mój biznes, mam tyle produktów, robię to i to, chcę tyle i tyle. To to, co zrobi świat, to upewni się, że twój produkt trafi do ilości osób, która jest potrzebna, żeby zaspokoić twoje potrzeby. Więc to nie jest coś, nad czym ty musisz ciężko pracować. To jest źródło przepływu, do którego musisz się odpowiednio ustawić. I teraz najłatwiejsze albo najlepszą drogą to jest zrobić to z odpowiednim mindsetem, który nie będzie ci komplikował życia. Bo jeżeli masz mindset, nie wiem gdzie zacząć, nie wiem co zrobić, nie wiem jak to promować, nie wiem gdzie to pokazać. Jeżeli masz mindset, to jest za trudne, to wymaga ode mnie bardzo dużej nauki, to wymaga ode mnie bardzo dużego skupienia. To po raz kolejny będziesz miała utrudnione zadanie. W biznesie dla bogini ja ci to wszystko wyłożę. Tak jak ja to zrobiłam przez ostatni rok, zbudowałam biznes, który pozwala mi na całkowitą wolność. I to ci wszystko wytłumaczę jak krowie na rowie. Czarno na białym dostaniesz, bez wymówek, rozwiązania na ustawienie biznesu i siebie do biznesu w taki sposób, żeby przestał być dla ciebie problemem, skąd weźmiesz takie ilości pieniędzy i nauczysz się też, jakie ilości pieniędzy są ci naprawdę potrzebne. To jest totalnie starter pack do zaczęcia biznesu, ale też do wyniesienia aktualnego biznesu na, na kolejny poziom w wolności. Ja prowadzę biznes? Właściwie nie. Biznes prowadzi mnie. I to są jedne z pierwszych zdań, które ja mówię od samego początku. Ja nie prowadzę biznesu. Biznes prowadzi mnie. Ja się tylko stawiam tam, gdzie jest mi fajnie i przyjemnie, a wszystko inne dzieje się samo. Jeżeli w to nie wierzysz, to za miesiąc to może być twoja rzeczywistość. Do zobaczenia w programie.